Siadaj i pędź w dal. Ja, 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 ja. Oto świat pełen barw i przyjaciół krąg, najlepszych jakich znam. Raźny kłus, dziki cwał, ale zawsze razem na dobre i na złe. W Dolinie Koni czeka przygoda, marzeń kraina wita wszystkich nas. Siadaj i pędź w dal. Ja, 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 ja.
Dolina Koni.
Dziś w Dolinie Koni. Przyjeżdża legendarny koń wyścigowy River, a Kili, zawiedziony wyglądem staruszka, jest bliski odrzucenia jego mądrych rad.
Nie wiesz wszystkiego!
Koń o imieniu River.
Przepraszam, Tini.
Uważaj, świnko, musimy przejść.
Co się tu dzieje, Szep?
Porządkują teren. Dziś przyjeżdża do nas znakomity gość.
Znakomity? O, muszę go zobaczyć. I jestem pewna, że nasz znakomity gość zechce zobaczyć mnie.
Lepiej tam nie wychodź. To trochę niebezpieczne.
Błagam, jestem kotem. Nic mi nie będzie. <laughs> Widzieliście? Mogli zrobić ze mnie kocią pizzę.
Mówiłam.
Tini chciała cię ostrzec. Kiedy ktoś daje nam dobrą radę, lepiej jej posłuchać.
Gdy sprzątniemy boks obok Kalipso, będziemy gotowi na przyjazd gościa.
Musi być czysto i wygodnie, żeby River wrócił do zdrowia po operacji.
Powiedziała River? Ten River? Słynny River? River przyjeżdża do Doliny Koni?
Kto to jest?
To najbardziej niesamowity koń na świecie! Cztery razy zwyciężył w gonitwie z przeszkodami.
Oraz w krajowych i międzynarodowych mistrzostwach w skokach. Niezły wynik.
Niezły? River to żywa legenda! Potrafił biec cały dzień bez odpoczynku. A kiedy brał przeszkodę, wyglądał jak orzeł szybujący po niebie. Na parkurze żaden koń nie poruszał się z większą gracją. River nigdy nie strącił poprzeczki, ani razu w całej karierze.
Wygrywał wszystkie konkursy, w których uczestniczył. Żaden koń nie mógł się z nim równać.
To wielki zaszczyt, że River spędzi kilka dni w naszej stajni. Możemy się wiele od niego nauczyć.
Ogarnijmy się! Musimy godnie powitać mistrza.
Uff. Nareszcie koniec.
Chili! Dopiero co skończyliśmy sprzątać, a ty robisz bałagan.
On chyba chce nam coś powiedzieć. Myślę, że konie też chcą ładnie wyglądać.
<laughs> Tak, jasne. Pewnie wyczytałaś to w ich myślach.
Może Sara ma rację. Nie zaszkodzi je trochę wyszykować.
No, było ciężko, ale naprawdę się opłaciło.
Myślę, że konie i stajnia wyglądają świetnie.
O, Chili! O co chodzi?
<laughs> Chyba chce nam powiedzieć, że my też musimy się umyć.
Przygotowałem krótką przemowę, więc nic nie mówcie, ja to zrobię.
A?
Co? Ojej! O, rety!
Biedny staruszek.
Oby mu było wygodnie. Potrzebuje wypoczynku, żeby odzyskać siły.
Moja babcia po operacji wracała do zdrowia przez kilka miesięcy.
Zaopiekujemy się tobą, River. Zaraz wracam.
O, te wyścigi musiały być dawno temu.
To nie może być River. Ten mistrz River?
River? Tak, to ja.
Witaj, River. Jestem Scarlett.
Miło cię poznać.
Cześć. Jestem Chili w imieniu mieszkańców doliny... <clears throat> Chcę powiedzieć, że to wielki za...
Miło z twojej strony, ale mam za sobą długą podróż i muszę odpocząć. Później będzie czas na rozmowę.
Tak, później.
Proszę bardzo. No chodź, River, napijesz się wody.
Zmienił się od czasów młodości.
Pepper ma rację, to było dawno temu, kiedy River wygrywał.
Tak, dawno temu. Nie startuję od ponad piętnastu lat. Emerytura, zielona trawka. Ale dobrze pamiętam tamte dni.
Opowiedz nam o swoim pierwszym zwycięstwie. Musiałeś być najszybszy na świecie.
Byłem szybki, ale w wyścigach, zwłaszcza z przeszkodami, nie szybkość jest najważniejsza. Równe tempo jest równie ważne jak prędkość. Zaczniesz zbyt szybko i nie masz sił na finiszu. To surowa nauczka, kiedy jesteś młody i poczujesz owies, ale ważna. Mmm, tu jest domieszka sorgo, pycha. Najlepsze sorgo, jakie jadłem w Kentucky. Trenowałem tam do wyścigów.
Opowiedz nam o nich.
To były wyścigi błękitnej trawy, choć wcale nie była błękitna. <laughs> Była zielona jak zawsze. Smaczna, jedna z najlepszych, jakie jadłem. Na Florydzie też rośnie dobra trawa, choć piaszczysta. Ziemia, nie trawa.
Wielki bohater. Obchodzi go tylko trawa.
W Kalifornii jest nieźle, ale trawę trzeba podlewać. <laughs> Czy mówiłem wam o pewnej stajni, w której był pyszny owies? O, chyba już mówiłem.
Dawaj, Zoe! Pepper! Uda ci się!
Szkoda, Pepper.
Jeszcze się poprawisz.
O, ledwo musnęłam drąg. Pewnie wiatr zawiał i strącił poprzeczkę.
Myślę, że powinnaś się zebrać i skrócić krok przed przeszkodą. Przy skoku nie prędkość jest najważniejsza, ale poprawne wybicie się do lotu. Wy, młodzi, jesteście zbyt niecierpliwi.
To tylko trening. Och.
Jeśli zrzucasz drągi na treningu, będziesz je zrzucała na zawodach. Chcę tylko powiedzieć, że najszybszy bieg to czysty bieg.
Chodź, Chili, pokażemy, jak to się robi.
Dobra, pilnuję kroku i nie tracę punktów.
Jedźmy, Chili.
Bezbłędnie, Chloe!
Udało się! Piękny skok, Chili. Jestem z ciebie taka dumna!
Co ty na to? Nieźle jak na młodego. River?
Wybacz, musiałem przysnąć. Końska drzemka. Jak ci poszło?
Dobrze. Szkoda, że nie widziałeś.
On ciągle nas krytykuje. Mógłby już wyjechać.
A, odpuść mu już, Pepper. Dopiero miał operację.
I opowiada długie, nudne historie.
Ale on nie jest nudny.
Nie mów mi, że lubisz słuchać tego gadatliwego mądrali.
No, ja... Znaczy, ja...
Twierdzi, że dziś konie nic nie potrafią, nie to, co za jego czasów.
Cii, idzie tu.
Nie będę tu stała i słuchała nudnych przechwałek,
Mm, smaczna ta trawa, choć nie tak smaczna jak błękitna trawa w Kentucky.
która nie jest błękitna.
<laughs> Już wam opowiadałem, co?
Tak, owszem. Chodźcie, popaśmy się przy płocie. Nie idziesz, Chili? Jak sobie chcesz.
Dokąd oni poszli?
Nie wiem.
Niech się nie oddalają. Nadciąga burza.
Burza? Nie ma ani jednej chmurki.
W moim wieku nadejście burzy czuje się w kościach, zwłaszcza potężnej burzy. Czy opowiadałem ci o czasach, kiedy...
Nie, nie trzeba. Muszę iść.
Czyli? Czekaj, chłopie, dokąd biegniesz? Czasem nie wiem, o co chodzi tym młodym. Chyba się na mnie obraził. Nie mogę go zostawić. Nie przed tą burzą. Wciąż to potrafię. Nie chcę, żeby ktoś jeszcze wyszedł. Muszę znaleźć młodego.
Całe życie słuchałem o Riverze. Chciałem być jak on. Ale on nie jest taki, jak myślałem. Pepper ma rację. Jest nudny.
Chili, gdzie jesteś, młody?
Stary kanion. Tu się schowam. Nigdy mnie nie znajdzie.
Dlaczego uciekłeś? Mówiłem, że będzie burza.
Nie będzie żadnej burzy! Nie wiesz wszystkiego!
Nie twierdzę, że wiem wszystko. Wybacz, że tak to zabrzmiało. Muszę się nauczyć rozumieć młode konie.
Ty jesteś inny niż się spodziewałem.
Jak na mistrza, tak?
Coś w tym stylu.
To było dawno temu, Chili. Konie się zmieniają. Wy, młodzi, powinniście się starać zrozumieć starsze konie. Chodź, wracajmy, nim nadejdzie burza.
Jaka burza!
Ta!
O, tak. Ta burza.
Za mną!
Odcięło nam drogę ucieczki! Musimy przeskoczyć!
Z chorą nogą nie dam rady, ale ty tak.
Nie skakałem przez tak dużą przeszkodę.
Musisz. To jedyna szansa, ale pamiętaj.
Wiem, mam skrócić kroki i dobrze się odbić.
Chyba jednak mnie słuchałeś.
Uda się. Skrócić krok, dobrze się odbić. Jazda! Wrócę z pomocą!
Przypomina mnie, gdy byłem w jego wieku.
Deszcz! Muszę pędzić.
Równe tempo jest równie ważne jak prędkość. Zaczniesz zbyt szybko i nie masz sił na finiszu.
River ma rację. Muszę mieć siłę, by tu wrócić.
Wprowadźmy konie do stajni.
Czekaj, gdzie jest Chili? Nie ma go tu.
Został gdzieś w terenie.
I River też.
Tylko gdzie? Na pastwisku ich nie ma.
Musimy ich znaleźć. To Chili!
Gdzie jest River? Może próbuje nam to powiedzieć. Siodłajmy konie i jedźmy szukać.
Nie tak sucho jak w stajni, ale trudno. Oby Chili pamiętał, co mu mówiłem.
Chodź! Lepiej się pośpieszmy!
Nie za szybko! River kazał oszczędzać siły, inaczej będziemy zbyt zmęczeni, gdy tam dotrzemy.
Tak, chyba ma rację.
Oby tylko przybyli, zanim się przeziębię.
To River! Za tamtym drzewem!
Musimy je jakoś odsunąć.
Oby konie miały siłę je przeciągnąć.
Przywiążcie liny do siodeł. Teraz pociągnijmy razem. Dobra, ciągnij!
Dalej!
Jeszcze trochę, uda się nam.
Jeszcze mocniej!
Och, River, dobrze, że nic ci nie jest.
Nie wierzę, że dałem się tak załatwić.
Nie utknąłbyś tu, gdybym nie uciekł. Zachowałem się jak głupi źrebak.
Muszę zapamiętać, że moje opowieści nie są zbyt ciekawe dla młodych koni.
Są ciekawe, jeśli ich się posłucha.
Chili ma rację, możemy się od ciebie wiele nauczyć.
Ba, nie ma to jak ciepła stajnia i worek owsa. Pamiętam stajnię, w której był pyszny owiec. Ale wy nie chcecie tego słuchać. <laughs>
Opowiedz nam o swoim pierwszym zwycięstwie.
Nie będziecie tego słuchać.
Będziemy, jeśli nam opowiesz.
Cóż, staliśmy w boksach startowych. Obok mnie Fleet Master, wielki kasztanowy ogier. Faworyt, zwyciężył rok wcześniej. To był mój pierwszy ważny start. Przyznam, że bardzo się bałem, ale strach zniknął, jak tylko rozpoczął się wyścig. Nigdy nie słyszeliście takiego grzmotu kopyt, jakby spod podków trzaskały pioruny. Ja i Fleetmaster biegliśmy równo. Byłem młody i silny, ale wiedziałem, że to za mało, by wygrać. Musiałem użyć sprytu, uspokoić się. Zostałem w tyle, by oszczędzać siły i czekać na odpowiedni moment. Przed ostatnią przeszkodą ujrzałem, że Fleetmaster słabnie, więc dałem z siebie wszystko. Zmniejszyłem odległość, a kiedy szliśmy bok w bok, łeb w łeb,
A.
przyspieszyłem. Wpadłem na linię mety i wygrałem swój pierwszy ważny wyścig.
To prawda. Możemy się od siebie wiele nauczyć, jeśli będziemy siebie słuchać.
Wersja polska na zlecenie Teletoon Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięki i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. W wersji polskiej udział wzięli Julia Kołakowska-Bytner, Beata Jankowska, Katarzyna Łaska, Mateusz Lewandowski, Brygida Turowska, Monika Wierzbicka, Bożena Furczyk, Andrzej Chudy, Jolanta Wilk, Beata Wyrąbkiewicz, Cezary Kwieciński, Janusz Wituch i inni. Piosenkę śpiewała Magda Tul.